Cześć widzowie, jestem Kuba, a dzisiaj jest mój kolega Szymoniasty.
Mhm.
Znowu rozmawiamy razem. Właśnie jak widzicie, już sobie WhatsAppa na komputer pobrałem, więc teraz możemy już normalnie gadać. Szymoniasty może się przywitać z widzami.
Heja. Hejka.
Mam nadzieję, że w ogóle lepiej teraz słychać, jak już yy, właśnie na komputerze mam. Ale ten... Yy, jeśli byście czegoś nie słyszeli, to powiedzcie. Postaram się to naprawić. A my już bez przedłużenia zaczynamy, więc bierzemy wszystkie bronie i walczymy. Już nie będzie chyba dzisiaj walki z Szymonem, jak ostatnio była. Pamiętasz, Szymon, zresztą.
Mhm, tak, pamiętam.
No.
Ale nie wychodź przed dom, bo ci rzuciłem gaz trujący, <laughs> więc możesz w kilka sekund zginąć. <laughs>
Okej, dobra. Lepiej się tych ostrzeżeń słuchać od Szymona, naprawdę. Czasami one są naprawdę potrzebne. A ja sobie tutaj...
Ja.
Ja sobie już tu wziąłem broń, jak widzicie, ale tych w ogóle nie testowałem, przyznam. A, działa tylko na śmigłowcach i samolotach, działa tylko na drony, okej. Okay. Jak widzicie, tu w ogóle był update, bo my mega długo nie graliśmy. Więc ja wam pokażę na przykład te, wcześniej. Tu była strzelnica, no, czy tam tutaj, nie wiem jak no tam tak dokładnie było. A teraz jest tu strzelnica i sobie można strzelać, więc jest też no trochę inaczej.
Możemy u mnie zobaczyć.
Szymon tu już grał trochę przed aktualizacją. Znaczy, przepraszam, jeszcze jak ja nie grałem, to on wtedy grał.
Chodź, wsiadaj na dach.
I, i witam Szymona.
Na dach. Siemka, na dach wsiadaj.
I czekaj.
Skakuj na dach.
I ja tu w ogóle bramy nie mam, ja widzę, więc zaczekaj, ja sobie tylko wybuduję. Uwaga!
O, czekaj.
Dobra, górne ściany i dach. Widzowie, prawie bym Szymona uwięził. Ale to tak już w sekrecie pomiędzy nami. Yy, dobra, yy, wiem, że to słyszałeś, Szymon, tak?
Na dach. Nie, nie, ja nie, akurat nie słyszałam. Tędy, zobacz, tu.
A to jest ten samolot, co z tyłu ma wejść? Nie, nie. Dobra.
Nie.
Widzowie, jakbyście nie chcieli wiedzieć, ja ten update tylko testowałem jeszcze przed odcinkiem na moim głównym koncie, właśnie z Szymonem graliśmy. Pozwól, że tylko go przetestuję.
Tu siedzę. Ja, Ej, ale najpierw tam przełącz, że możesz pionowo startować.
O. O.
Ej, bo to tak trzeba kliknąć tam.
Fajny, fajny.
Wskakuj na, y, na skrzydła. Na skrzydła wskakuj, to cię zawiozę.
To to teraz czekaj. Czekaj, ciężko jest skoczyć.
<laughs> No, akurat on ma wysoko skrzydła.
No. <laughs> Widzowie, lecimy. Ej!
<laughs> Hopobeczkę. Co ty na to?
Kiedy my ostatnio, Szymon, na filmie gadaliśmy razem?
No, rzadko.
Ej, prezenty jakieś są do zebrania, bo mi tu pokazuje zero na dwadzieścia pięć, jak widzicie.
Dobra.
Tutaj widzowie.
No i z tych prezentów dostaje się oto takie malowanie, co teraz mam na samolocie założone. I też em,
To co, widzowie? Oczywiście dzisiaj postaramy się poszukać jak najwięcej tych prezentów. Więc...
ja je wszystkie z- już zebrałem.
Hmm.
Wczoraj dostał update z prezentami się stał.
Właśnie, no to ten. To gdzie one są? Czekaj, po beczkę z olejem lecimy, dawaj.
Lecimy po beczkę, to poczekaj innym samolotem, bo tym nie da rady.
Tym samolotem wcześniej poza odcinkiem lecieliśmy na moim drugim koncie.
V dwadzieścia dwa Osprey lecieliśmy.
O, no. Ja tu zamknę na razie bramę. Już wchodzę. Ej, czekaj. Możemy lecieć. Dobra, jestem tutaj. Patrzcie. Patrzcie, jaki to ma odrzut. Wow. Ej, turbulencje. Nie taki samolot zamawiałem. Strzela. Ej, beczka z olejem tam była.
Dobra, ale to coś ten.
Ej, strzelają do nas.
Dobra, ogarnę to, ogarnę, ogarnę. Flary.
Beczka z olejem, lądujemy.
Flary. Będzie, turbulencje będą.
Beczka z olejem jest tam. Odbiór.
Wyskakuj, wyskakuj, ja muszę się zająć nimi.
Wyskakuj. I chwila. Zacięło się, dobra. I co ja teraz tu mam robić?
No weź beczkę, idź po beczkę.
Dobra, i co teraz?
I teraz chodź, wyląduję ci.
Skakuj.
Czekaj, ja tylko szybko zamontuję.
I...
Dąż beczkę z olejem i ja na strzelec mam iść.
Dobra, i najpierw... Tak.
Na kolejną lecimy. Jakbyście nie wiedzieli, widzowie, mamy pięćset sekund, aby w ogóle tą beczkę dowieść.
No.
Dobrze. To my lecimy chyba po kolejną beczkę. Czy najpierw tą odkładamy?
Najpierw tą odkładamy.
Dobra, i czekaj! Nie wziąłem! Czekaj!
No dobra, ten samochód jakoś dziwnie się przechylił.
Dobra, odłóż. Dzięki. Ja biorę beczkę z olejem. Pyk.
Ja lecę po coś innego, nie wiem. A dobra, już wiem.
O, dwieście tysięcy dolarów w ogóle za, de- za beczkę jest jedną taką.
Ej, ja już wiem, czym będziemy jeździć. E, po te. Po...
A dzisiaj, widzowie, przepraszam, że dzisiaj mam przerwę oczywiście. Staramy się E B F A ten zdobyć. I ja sobie osłonę włączę, żeby nikt mnie tu nie pokonał. Dobra, jest.
Ej, co cię atakuje? Zeszła ci nagle. Halo?
Halo, jestem, jestem.
Dobra, nie no, tak. Ej, dobra, przyjechałem po ciebie i będziemy jeździć po tym prezentem amfibią.
Czekaj, ja tutaj
Co we mnie strzelasz?
nie w ciebie.
No jak nie we mnie, to w kogo? Chłopie, wiesz, że ty se niszczysz ochronę. Dobra, złaź tu, złaź tu i chodź do tego pojazdu, bo tym możemy jeździć.
Wiem, co.
I chodź, chodź do pojazdu i pojedziemy.
Dobra, i... Nie, dzisiaj ci opon nie przebiję, na spokojnie.
No chodź tym drzwiami. Drzwiami właź.
Gdzie?
Masz drzwi, te. Tam na dole. O, te też możesz.
Bum. Hello. Wiem, nie jesteśmy w Anglii. Otwieram ci drzwi.
Ej, woda się nam doleje, naleje do środka, zamykamy.
I teraz. Dobra, ale tak to akurat wygląda. W środku, że jest woda, akurat tak to wygląda.
No to trochę akurat niedopracowane, tak powiem.
Tak.
Tu akurat twórca gry, jeśli to ogląda, mm, to ten, to polecam właśnie to trochę ulepszyć.
Naprawić.
No i, ule- i na pewno. Yy, to teraz tak, po kolejną beczkę z olejem. Albo po zrzut.
Ja tego nie widzę, tych białych śnieg, żynek, tych prezentów, bo ja je już zebrałem, ale wiem, że tu jest. I ty mi mów, jak jakaś będzie.
Jest. dwadzieścia pięć tysięcy, ej.
Ej, dobra, chodź za mną, chodź za mną.
A tu co jest?
Tu jest, czekaj, tam nic nie rób, nic nie rób, poczekaj. Tu jest metro, czekaj, zamówię nam metro, gdzie tu się zamawia, tu jest. Czekaj, ja zamówię nam metro. Chodź, chodź, wsiadaj do metra.
Otwierać! No dalej! Go!
Jedziemy tam, gdzie będzie kolejny prezent.
Ekspresowe metro.
O!
Dobra, raz cię szczelę.
Trujący gaz.
I co ja teraz mam zrobić? Nie mów, że nie żyję.
Żyjesz, żyjesz. Tak jakby się teleportujemy, mówię. I teraz wyjdź na górę, bo tam jest kolejne.
Ej, Szymon!
Acia, Acia. Dobra, weź kolejny, weź kolejny.
Nie, nie rób! Dobra. I gdzie jest kolejny?
Kolejny jest na kolejnej stacji metra.
Nie strzelaj!
Szybko właź, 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 bo atakują nas lotnicze. <laughs>
No, nie, ale akurat teraz mnie nie bij.
Ja cię nie biję. Dobra, lecimy kolejną stację obok.
Dalej, no znowu. To jest szybkie metro, nie jest wcale szybkie.
Nie. U, i, i.
Nie, nie strzelaj.
A mogę z tego?
I co mi zrobiłeś? Czy to jest teleport?
Nie. Tak, to jest tyle.
No, to czekamy.
No weźcie, dalej. To nie jest wcale szybkie metro.
Dobra, idzie do góry.
Ja chcę dwadzieścia pięć tych prezentów zdobyć.
Ja już zdobyłem.
I uwaga, tu nie widzę.
<laughs>
Szymon.
Co?
Tu nie widać.
No to złaź na dół. Mówię, zejdź na dół. Bo metro już jedzie.
A jak mu pod koła wpadnę?
To zginiesz.
Naprawdę?
W sumie tego nie testowałem. Może stestujemy.
Kiedyś przetestujemy na filmie. Widzowie, pod tym filmem dwadzieścia łapek i to testujemy.
A wiecie, że os-, na poprzednim update'cie, gdzie zmienili wszystko, czyli mapę i mm, Tycoon, jak wygląda, oczywiście nie pojazdy i łódki żadne, em, to dodali metro i mm, mm, kilka lotnisk i, e, i dodali jeszcze mm, dok naprawczy dla łódek.
Dobra, jest i teraz idziemy.
Na kolejną stację.
A na kolejną.
Już jedzie. Już jedzie.
Ja zdążę. Ej, wpadamy zaraz pod pociąg. Dawaj, ty to przetestuj.
Zbagował się. Nice, zbagował się.
Widzowie, ja się ogólnie boję. Czekajcie, ja zamówię widzowie pociąg, a Szymon teraz wejdzie pod tory. Na obojętnie jaką stację. Go.
A, zabił mnie.
Nie żyjesz?
Nie żyje.
Ja tym metrem jadę, jak co.
A gdzie ty jesteś?
Ja w ogóle nie wiem, gdzie on jedzie, ja ci zaraz powiem. <laughs>
Kurde, świetnie.
Świetnie, świetnie. Dobrze, jesteśmy na stacji Pustynia Wschód.
Nie? To wyjdź na dwór, to może cię zobaczę.
O, jest prezent. I tak sobie w prosty sposób można też zarabiać kasę.
Gdzie? A
Jeszcze widzowie, mam bardzo fajną taką grę w leczenie chorób. Ona jest bardzo fajna, jeśli chcecie ją zobaczyć. Tak w sumie. Yy, jednak nie musicie tych łapek w górę tam zostawiać, bo jak widzicie, Szymon to dla was przetestował. Yy, ale ten, yy, ale nie, ten dziesięć łapek w górę i nagrywam tą grę z Szymonem oczywiście.
Ej, no niszczy.
A i Burger Game za niedługo nagrywamy. Tu jakieś auto podjechało, widzę, że to jest Szymon. Bum.
Siadaj, bo to ma mało H P.
Ale to tutaj ma gniazdka jakieś. Szymon, drzwi się otworzyły.
Ej,
Zepsute auto masz.
weź się. Tu żadnego prezentu nie ma. Ja przynajmniej nie widzę. Widzisz jakiś?
O, yy, nie wiem, tu chyba nie. Widzę!
Gdzie?
Ląduj. Tam śnieg jest.
A ja go nie widzę. Bo ja już zebrałem.
Zaraz po mnie podlecisz. Dobrze, mam. Postaramy się dzisiaj tak z dziesięć tych prezentów zdobyć.
A ile już masz?
pięć.
A mi się zepsuło auto.
To otwieramy drzwi i ruszy.
Lecz.
O. A mówiłem.
Jest tu jakiś?
Pewnie, że jest.
No to mów.
Mama mówi, że jest jak zawsze.
Najlepiej, jak zawsze. Ej, za dwie minuty, wiesz co? Zobacz, ile film trwa.
Co za dwie minuty?
Jest osiemnasta.
Okej, więc zobaczymy. Już trwa tak osiemnaście minut, ale jeszcze chwilę możemy zrobić. Tak dwadzieścia minut, żeby miał. Chociaż tam był! Wróć się!
Nie tu.
Dalej?
Dobrze lecisz. I teraz czekaj, nie. W lewo, w prawo, w prawo, w lewo, w lewo jednak. W lewo, w lewo. Widzowie, wy tam go widzicie. Mam nadzieję. I tu już możesz lądować, bo już jest blisko.
A jakbyś mi udostępnił ekran, to byłoby fajnie.
Tu jest prezent. Mam siedemset czternaście tysięcy. Ej, taksówka!
Nice. <laughs>
No i widzowie, tak widzicie, jak się kończy przyjaźń z Szymoniastym.
Za chwilę ja ci dam koniec przyjaźni. Oj, pożałujesz, co powiedziałaś.
<laughs> No i ja nie wiem, co na to powiedzieć. To co, że to już koniec budowy, budowy bazy? Nie no, coś jeszcze. A, a tam na górze, a no czekaj. A mnie teraz nie zabijaj, bo ja chcę coś zrobić.
Dobra. Ja muszę już... A ty nadal nagrywasz?
Tak, ale to jeszcze chwilka. Jeszcze trzy minuty tak możesz, bo ten.
Mhm. Nie, ja...
Bo jeszcze.
Nie, ja już muszę kończyć. O osiemnastej.
Yy, dobra, no to tak widzowie. Ja jeszcze poza filmem trochę rozbuduję bazę. I jeszcze tylko zostanie Szymon chwilę, pożegnam się z widzami szybko. Ja może rebirfa poza filmem zrobię. Yy, I jeszcze was chcę zachęcić do łapki w górę, subskrypcji. No i co? Do zostawienia komentarza. Ja się z wami żegnam. I papa. Niestety Szymona nie ma koło mnie, ale wam powiem papa też, mam nadzieję. Ja się z wami żegnam i papa do kolejnego odcinka. Szymon, możesz się pożegnać z widzami.
Pa.
Pa widzowie, pa!
Pa.